Dzisiaj mamy prosty cel. Musimy Polonią Bytom wejść do Ekstraklasy, wygrać ją, potem wygrać Puchar Polski i zgarnąć jakiś europejski puchar. A decydować o naszych losach będzie cudowne koło fortuny, które może nam dużo dać, ale przez nie też możemy dużo stracić. Będziemy tym kołem fortuny kręcić co pół roku, czyli co okienko transferowe. A żeby wypełnić cele na dzisiejszy odcinek, mamy tylko pięć sezonów. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie realne, a ty, drogi widzu, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, bo chciałbym do końca tego miesiąca uzbierać tysiąc subskrypcji. Dodatkowo masz link do Instagrama, TikToka, a teraz lecimy z tematem. Zanim jednak przejdziemy do koła fortuny, no to zobaczmy, jaki mamy tutaj skład tej Polonii Bytom. Wygląda on następująco, czy jakieś zmiany tutaj mogą wejść? No myślę, że leciutko możemy zmodyfikować ten skład i zobaczyć, czy są jakieś lepsze opcje. Tak ostatecznie ustawiam ten zespół, a teraz przejdźmy do koła fortuny. A więc zobaczmy, co nam się tutaj wylosuje. Czy to będzie kara, czy to będzie błogosławieństwo. Uwaga, kup dowolnych piłkarzy do dwustu milionów łącznie. O ja pierdolę, stary, to jest jedna z najlepszych opcji w ogóle, które mogą nam się wylosować. A więc mamy możliwość wydania teraz dwustu milionów euro, będąc w drugiej lidze polskiej ekstraklasy. Ty, no dobra, to mi się mega bardzo podoba. Kogo byśmy chcieli na sam początek sprowadzić? W sumie nie wiem. Dodałem sobie troszeczkę piłkarzy do listy życzeń. Zobaczymy, których piłkarzy sobie weźmiemy. A tutaj, jeżeli chodzi o zasady, to wydaje mi się, że ten los był zbyt O P, więc musimy go lekko znerfić. Dlatego zawsze, kiedy wyleci nam kup dowolnych piłkarzy do jakiejś tam kwoty, możemy maksymalnie trzy transfery zrobić. No i chuj, no i chuj, skończył się Dzień Dziecka. No nie moja wina, że tak szybko to poleciało. No musiałem to znerfić, no. Gdyby to było powiedzmy w Ekstraklasie, to jeszcze bym to zostawił, ale tak to nie mogę. Problem jest taki, że jak chcę kupić jakiegoś piłkarza, no to mamy tutaj Gyökeresa, sześćdziesiąt pięć milionów jest warty, no to klub nie chce go sprzedać niestety. Dalej, próbujemy kogoś innego ściągnąć, na przykład Diego Costę. Proponujemy, no i nie chcą sprzedać tego piłkarza. Okej, no to bierzemy sobie jakiegoś słabszego piłkarza, powiedzmy z takiej Osasuny, zaproponujemy kupno i nie da się go kupić. Natomiast jeżeli ktoś nie ma klauzuli, no to jak chcemy go kupić, to piłkarz nie chce zmienić miejsca zamieszkania. Więc najprawdopodobniej będziemy musieli kupować samych piłkarzy z klauzulą. Aktywujemy klauzulę Gyökeresa za sto trzydzieści sześć milionów, przez co zostaje nam tylko sześćdziesiąt cztery miliony na ruchy. Oczywiście z nim sobie tutaj porozmawiamy, zapłacimy mu tyle, żeby chciał u nas grać. Oczywiście, żeby jak najdłużej podpisał ten kontrakt. O kurde, gościu chce tylko na dwa lata iks de. Ale ostatecznie do nas przechodzi. Kupiliśmy Franco Izraela za czterdzieści milionów siedemset tysięcy. I za nasze ostatnie dwadzieścia milionów, które możemy wydać w tym okienku, Kupimy Tomasa Afilesa, także po prostu go kupujemy. Tak wygląda aktualny skład naszej Polonii Bytom. Jest o wiele lepiej niż było wcześniej. A teraz przechodzimy do symulacji aż do pierwszego stycznia. Przesymulowaliśmy już do stycznia, zobaczmy, jak to wyglądało. W sierpniu praktycznie same zwycięstwa, tylko jeden, o sorry, dwa remisy. We wrześniu, o kurwa, jak to źle wyglądało. Nie dość, że odpaliśmy z pucharu, to jeszcze żadnego meczu nie wygraliśmy w lidze. W październiku porażka, zwycięstwo i remis. Listopad też, no, był trochę fatalny. Ja pierdolę, grudzień to totalne gówno, stary. Dlatego w lidze zajmujemy dopiero dziewiąte miejsce. Jezus Maria, siedem punktów straty do Wieczystej Kraków. No kurde, jakbyśmy byli chociaż w tych barażach, byłoby dobrze. No a na razie ciężko to widzę. Zobaczmy, co tam u naszych piłkarzy. Najwięcej występów Franco Izrael, Ściślak, Żagiel, Gyökeres, Andrzejczak, Zieliński i w sumie to tyle. Mają po dziewiętnaście spotkań. Bramek najwięcej strzelił Gyökeres, tylko trzynaście. Jak na drugą Ligę Polską, no to dosyć słabo. pięć strzelił Żagiel oraz Wojtyra, no i trzy Ściślak oraz Zieliński. Asyst najwięcej Ściślak, drugi był Gyökeres, a trzeci Szumila z Andrzejczakiem. Uwaga, bardzo, bardzo ważna informacja. Partnerem kanału został Instant Gaming, czyli strona z bardzo tanimi kluczami do gier. Na przykład takie G T A możesz kupić już za czterdzieści trzy złote, Minecraft Java i Bedrock Edition za sześćdziesiąt sześć złotych i możesz nawet kupić F C Pointsy w bardzo dobrej cenie. Możesz normalnie płacić blikiem, kartą oraz PayPalem. Sam wielokrotnie korzystałem z Instant Gaming, dlatego bardzo się cieszę, że mogę wam zapromować tą stronę. Link znajdziesz w opisie. No to cóż, trzeba przejść do koła fortuny. Zobaczmy, co tym razem się wylosuje, żeby było to coś pozytywnego. Uwaga, uwaga! Kup trzech dowolnych piłkarzy spoza Europy. Chodzi tu, że klub ma być spoza Europy, tylko pytanie, czy ja znajdę takich piłkarzy z klauzulą, bo raczej z Ameryki nikt nie będzie chciał do nas przylecieć. O kurwa, nie spodziewałem się tego, nawet nie nagrywałem, stary, ale udało nam się rozpocząć rozmowę z pewnym piłkarzem. Otóż możemy kupić Leo Messiego, dobra, no to oczywiście, że spróbujemy, tam zaoferujemy jakieś czterdzieści jeden milionów, myślę, że na luzie, ale on nie miał klauzuli w ogóle, więc myślałem, że, że się nie uda, stary, ja pierdolę, jak dobrze. Więc to pierwszy zawodnik, którego sprowadziliśmy spoza Europy. Kolejnym piłkarzem jest Luciano Acosta i udało nam się kupić jeszcze Marcosa Acunię. Tak ustawiłem chłopaków i tak będziemy grali. Dobra, będziemy teraz skipować aż do drugiego czerwca I szczerze wam powiem, że no aktualnie wierzę chłopaków, że jesteśmy w stanie awansować do pierwszej ligi. A w międzyczasie tutaj masz, mój drogi widzu, nowych subskrybujących tego kanału, a tutaj nowych komentujących. No i po tych zmianach naprawdę niedużo nam brakło, żebyśmy nawet wygrali ligę. Stary, punkta brakło nam do bezpośredniego awansu i tylko trzech punktów do zwycięstwa w tej lidze. Patrząc na to, że w tamtej połowie sezonu byliśmy dopiero w połowie tabeli, to i tak jest duży sukces. Teraz gramy w barażach, więc zanim przejdziemy do podsumowania naszych zawodników, no to musimy tutaj dać z siebie wszystko. Gramy z Zagłębiem Lublin i to z drugim zespołem ich, więc myślę, że tutaj powinniśmy dać sobie radę, moi drodzy. Wygrywamy trzy do jednego, strzela Messi, Andrzejczak oraz Messi. I w finale <laughs> gramy z Wieczystą Kraków. Dobra, stary, no musimy ich pokonać, oni nie są najsłabsi, ale no my jesteśmy zajebiści. Stary, mamy Leo Messiego. No z Leo Messi no musimy sobie dać radę. Uwaga, szybka symulacja i... Tak, mamy to! Aviles oraz Acosta strzelają bramki. Zajebiście, więc awans jest nasz. Przejdźmy do statystyk naszych zawodników. Najwięcej występów ma Izrael oraz Ściślak, dalej Gyökeres, Zieliński oraz Szumilas. Jeżeli chodzi o bramki, no to najwięcej ich strzelił Gyökeres, drugi był Messi, trzeci Acosta. W asystach Ściślak, Acosta, Gyökeres i Szumilas. Zajebiście, że udało nam się od razu awansować do pierwszej ligi, więc przejdźmy do drugiego sezonu w tym odcinku. Będziemy już w pierwszej lidze polskiej. Coraz bliżej ekstraklasy, coraz bliżej europejskich pucharów, ale zanim przejdziemy do tego sezonu, zakręćmy kołem fortuny. Bo niestety wydaje mi się, że tym razem nie będzie tak milutko, ale zobaczmy. Kup dowolnych piłkarzy do stu milionów łącznie. Zajebiście, ale pamiętajmy o tym, że mogę kupić tylko trzech dowolnych piłkarzy. Może będąc w drugiej lidze możemy kupić jakieś piłkarze, ale widzę, że no może być z tym malutki kurwa problem. Do Polonii Bytom dochodzi Boyomo za trzydzieści cztery i pół miliona i za trzy przecinek siedem miliona kupujemy Angela Rodado z Wisły Kraków. Więc tak, Gyökeresa dałbym tutaj na lewą stronę i jako napastnika ustawię Rodado, a za Szywacza wpuścimy Boyomo. I skończymy to losowanie na dwóch transferach. Trzeciego myślę, że nie potrzebuję. Na razie tak zostawimy tą drużynę. Ewentualnie w połowie sezonu coś zmienimy, jeżeli będzie trzeba. A tak? To chyba wszystko. Więc przejdźmy do symulacji. Czas przeanalizować, jak nam poszło w tej pierwszej lidze. W sierpniu naprawdę średnio, bo dwa zwycięstwa, trzy remisy. No nie jest to jakoś cudowny wynik. Jeżeli chodzi o wrzesień, no to mamy tutaj tylko jedną porażkę. W pucharze wygraliśmy z Polonią Warszawa.
Czekaj, co kurwa? Nie Polonia Warszawa, tylko Widzew Łódź. Sorry, sorry, pomyliłem się. W październiku odpadliśmy w pucharze, ale za to w lidze szło nam naprawdę dobrze. W listopadzie też bardzo przyjemny to był okres dla nas, jeżeli chodzi o ligę. No i w grudniu tak średnio. Ale to i tak wystarczyło, żeby zajmować drugie miejsce w lidze. Tuż pod Koroną Kielce i delikatnie nad Lechią Gdańsk, która nas goni. Tak to myślę, że jesteśmy w miarę bezpieczni, więc może uda się awansować bez baraży. Jeżeli chodzi o występy, to najwięcej ich miał Izrael, Boyomo, Acosta, Messi oraz Gyökeres. Najwięcej bramek zdobył Gyökeres, drugi był Messi, trzeci Acosta, a Rodado dopiero na czwartym miejscu. Najwięcej asyst zdobyli trzech piłkarzy, bo Acosta, Acuna, Żagiel, Gyökeres mieli po trzy asysty. Okej, nie jest totalnie kolorowo, mogło być naprawdę lepiej, ale teraz przejdźmy znowu do naszego koła fortuny. O, zobaczmy więc, czy tym razem również nam się poszczęści. Zero transferów w tym oknie. No to sobie niestety nikogo nie sprowadzimy. Dlatego od razu przechodzimy do pierwszego czerwca. O nie, o nie, o nie, zarząd jest wkurwiony. Boję się, że nie weszliśmy nawet do baraży, wtedy to będzie masakra. Ale zobaczmy, jak nam szło w styczniu. W styczniu był tam jakiś turniej towarzyski, dobra, to nieważne. W lutym, jeżeli chodzi o, o ligę, trzy zwycięstwa, dwie porażki. W marcu, o Jezus Maria, remis, porażka, zwycięstwo. W kwietniu, ja pierdolę, dwie wygrane, dwie porażki, no masakra. W maju, w maju, o Boże święty, zdobyliśmy tylko pięć punktów na dwanaście możliwych. I uwaga, zajmujemy drugą pozycję, więc awansujemy bezpośrednio. Do pierwszej korony brakło nam jedenastu punktów, ale za to mieliśmy trzy punkty przewagi nad Lechią. Więc dobrze, ostatecznie nas nie wyprzedziła ta Lechia, ale było naprawdę bardzo blisko. Aha, za to ona wygrała sobie w Pucharze Polski. My to tam w jednej szesnastej odpadliśmy, więc nie ma co nawet tego za bardzo analizować. Jeżeli chodzi o statystyki naszych zawodników, no to najwięcej występów miał Izrael oraz Messi po trzydzieści dziewięć, Acosta trzydzieści osiem razem z Gyökeresem i trzydzieści siedem Boyomo. Bramek ustrzelił dwadzieścia Gyökeres, szesnaście Messi, dziewięć Acosta, osiem Rodado i cztery Andrzejczak. Asyst dziesięć Messi, osiem Gyökeres, sześć Acosta, cztery Acuna. Także świetnie. W trzecim sezonie zagramy już w Ekstraklasie, więc musimy przejść do możliwe, że najgorszego momentu tego odcinka, czyli przejdźmy do koła fortuny. Co tym razem nam się wylosuje? Na razie były same dobre trafy, jeden taki średni. O Boże, o Boże, o Boże! Dobrze. Sprowadź bramkarza do dwudziestego pierwszego roku życia. Ale jak możecie zauważyć, było bardzo blisko, żeby wylosowało nam się zwolnich trzech losowych zawodników z pierwszej jedenastki. Teraz e, może być problemem znalezienie bramkarzy którzy będą chcieli do nas przejść. Ale może akurat jakiś fajny się nam tutaj znajdzie. Spróbujemy teraz sprowadzić bramkarza, którego próbowałem wcześniej, dwudziestopierwszoletniego Giuliami Restesa. No ma dwadzieścia jeden lat, osiemdziesiąt trzy overall, więc no idealnie, naprawdę idealnie, tylko teraz musimy wydać sporo kaski, ale na szczęście oni akceptują naszą ofertę sześćdziesięciu milionów za tego bramkarza, dlatego teraz z nim przejdziemy do negocjacji i przechodzi do nas ostatecznie za te sześćdziesiąt milionów. Naprawdę to był dobry transfer, jestem z niego dumny. Więc tak wygląda aktualnie nasz skład na pierwszą połowę naszego pierwszego sezonu w potężnej ekstraklasie. Dlatego od razu odpalamy sobie symulację do pierwszego stycznia. U, widzicie? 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 Właśnie takimi sigmami są osoby, które kupują gierki na Instant Gaming z moim reflinkiem. W sierpniu wygraliśmy trzy mecze z czterech, tylko przegraliśmy z Jagiellonią, także jest naprawdę bardzo git. We wrześniu wygraliśmy w Pucharze, wygraliśmy z Legią, zremisowaliśmy z Koroną Kielce i niestety z Zagłębiem przegraliśmy, ale najważniejsze jest to, że z Pucharu nie odpadliśmy tak szybko. W październiku, kurwa, odpadliśmy z Pucharu już. Nie no, nigdy nie wygramy tego Pucharu Polski. Ale oprócz tego w lidze same sukcesy. W listopadzie dwa remisy, dwa zwycięstwa. Jeżeli chodzi o grudzień, no to tutaj już troszeczkę gorzej, ponieważ mamy dwa remisy i jedno zwycięstwo. Ogólnie taki wynik daje nam dopiero trzecie miejsce w tabeli. Do pierwszego Rakowa brakuje nam aż sześciu punktów. Natomiast jeżeli chodzi o statystyki w naszym zespole, no to najwięcej występów miał Restes, Boyomo, Acosta oraz Messi. Bramek jedenaście strzelił Gyökeres, dziesięć Messi i dwie Boyomo oraz Rodado i Zieliński i jeszcze Andrzejczak. Asyst najwięcej miał Messi, Gyökeres i Acosta. Boże, żeby nam się wylosowało coś mega zajebistego, żebyśmy wygrali tą ekstraklasę, później europejskie puchary i Puchar Polski, żeby nam został jeszcze na ostatni kęs. I uwaga, kup napastnika sto dziesięć overall. O kurwa, to jest zajebisty, ale to zajebisty traf. Patrząc, że Rodado no za dużo nam nie daje niestety, no to jak najbardziej przygarniemy sobie napastnika. Nie wiem tylko, czy kurde jako ocenę ogólną ustawić, czy może kurde jako potencjał, tylko czekajcie, bo tutaj wiek jest źle ustawiony X D. Kurde, może jednak ten potencjał i stąd wziąć tych ludzi. Jest tutaj Gyökeres, to byśmy go po prostu nie wzięli pod uwagę. Tak wygląda nasze kółko. Dobra, wylosujmy coś naprawdę, to naprawdę dobrego. No i mamy Szeszko, który jest chyba jednym z najmłodszych stąd, bo ma dwadzieścia jeden lat aktualnie w naszej rzeczywistości, a jeżeli chodzi o nasz sezon, on ma tutaj dwadzieścia trzy lata i osiemdziesiąt siedem overall. Dobra, czy możemy go normalnie kupić? Możemy! Mamy to! Szeszko przychodzi do Polonii Bytom za sto milionów euro. Dobra, powiem wam szczerze, że teraz ten atak wygląda niesamowicie. Niestety, ale Messi odejdzie po tym sezonie, dlatego będziemy potrzebowali również zmiany tam na prawą stronę, ale ten sezon myślę, że na spokojnie pociśniemy takim składem i wygramy Ekstraklasę. Mam nadzieję, że ta porażka ze Stalą Mielec nic nam nie mówi i wreszcie sezonu szło nam o wiele lepiej. W styczniu był jakiś tam puchar towarzyski. Tutaj wygraliśmy dwa mecze. Jeżeli chodzi o ligę, to z Lechem zremisowaliśmy. Dalej w lutym wygraliśmy trzy mecze, jeden przegraliśmy. W marcu dwie wygrane, jeden remis. W kwietniu trzy zwycięstwa, jeden remis i dodatkowo w maju mamy dwa zwycięstwa z Pogonią pięć do jednego, aż z Krakowem zremisowaliśmy, no i w tym czerwcu e, niestety ze Stalą przegraliśmy. Ale jak to wygląda, jeżeli chodzi o tabelę? Ja pierdolę! Ostatecznie w Ekstraklasie zajęliśmy pierwsze miejsce i to tylko o jeden punkt wygraliśmy z Legią. Mieliśmy siedemdziesiąt dwa punkty, Jagiellonia siedemdziesiąt, Raków miał sześćdziesiąt osiem. What the fuck? Mega mocny był to sezon. Restes, Boyomo, Messi mają najwięcej występów po trzydzieści dziewięć. Dalej Acosta, Gyökeres, Zieliński po trzydzieści osiem. Jeżeli chodzi o brameczki, trzydzieści Gyökeres, piętnaście Messi, osiem Acosta, a Szeszko miał tylko dziewięć występów i strzelił jedną bramkę? Chyba Rodado za niego grał. Trzeba będzie go sprzedać. Najwięcej asyst Messi, Gyökeres oraz Acosta. Więc fajnie, w czwartym sezonie będziemy mieli grę przynajmniej o Ligę Mistrzów. Niekoniecznie będziemy w tej Lidze Mistrzów. Natomiast niestety będziemy musieli się pożegnać z Lionelem Messim, więc musimy znaleźć kogoś na jego miejsce. Oczywiście, jeżeli koło fortuny na to pozwoli. Zobaczmy więc, co nasze koło fortuny ugotuje, moi drodzy. Kup bramkarza stop dziesięć overall. Kurde, dlaczego akurat bramkarza teraz? No nie, mamy naprawdę solidnego, solidnego bramkarza. Ale no dobra, jeżeli chodzi o potencjał, no to mamy tutaj gwiazdy dosyć młode, jeżeli chodzi o bramkarzy, no to na przykład taki Diogo Costa, Kobel, Donnarumma, Restes nawet tutaj jest. Wpisywałem bramkarzy do maksymalnie trzydziestego pierwszego roku życia, żeby oni w ogóle się nadawali i w ogóle grali jeszcze w naszej karierze. Także dobra, przekręćmy, kto tym razem do nas dołączy. Będzie to Mamardashvili. Udało nam się sprowadzić tego świetnego bramkarza za siedemdziesiąt jeden milionów dwieście tysięcy euro. Jednak patrząc na to, że nasz Restes ma osiemdziesiąt pięć overalla, to ten upgrade nie jest tak duży. Poustawiałem troszeczkę chłopaków, więc tak aktualnie wygląda nasz skład i od razu przechodzimy do symulacji do pierwszego stycznia. Przesymulowaliśmy już do pierwszego stycznia. Jeżeli chodzi o sierpień, to od razu odpadliśmy z eliminacji do Champions League, ale zagraliśmy w eliminacjach do Ligi Europy. Jeżeli chodzi o ligę, to nawet dobrze nam szło. We wrześniu ostatecznie udało nam się trafić do Ligi Europy, ale ogólnie no nie szło nam za dobrze. W październiku też bardzo słabo, no mamy trzy zwycięstwa i trzy porażki. W listopadzie mamy dwa zwycięstwa, dwa remisy i jedną porażkę w europejskich pucharach niestety. No w grudniu też to jakoś kolorowo nie wyglądało. Dlatego w Lidze Europy zajmujemy dopiero trzydzieste miejsce, ale jest jeszcze szansa, że wyjdziemy dalej, ponieważ no potrzebujemy w sumie tylko dwóch punktów na ten moment, a dwa mecze nam zostały. W Pucharze Polski odpaliśmy w jednej ósmej, a w lidze zajmujemy dopiero szóste miejsce i tracimy dziewięć punktów do Cracovii. Jeżeli chodzi o statystyki, Acosta najwięcej występów, Boyomo oraz Gyökeres ex aequo na drugim miejscu, no i później jeszcze Acuna, Sesko i Łabojko na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o liczbę występów. Najwięcej bramek Gyökeres, drugi Acosta, trzeci Sesko, co jest w ogóle dla mnie niesamowitą informacją. Chłop strzelił tylko sześć bramek, mając osiemdziesiąt osiem overall i grając w Ekstraklasie. Asyst najwięcej Acosta, Acuna był drugi, no i trzeci Gyökeres. Tak szczerze to potrzebujemy zmiennika Messiego, bo jak widać Messi nam naprawdę bardzo dużo dawał, dlatego zakręćmy tym kołem fortuny. Proszę oddaj nam żadnej kary. Uwaga, kup napastnika z top dziesięć overall. No w sumie jakby nam jakiś skrzydłowy wypadł, byłoby świetnie. Połowa z nich może grać na skrzydle, jeżeli się wylosuje jakiś ktoś, kto nie ma skrzydła w alternatywnej pozycji, to po prostu mu to zmienimy ręcznie. I tyle. Zobaczmy więc. Mamy! Mamy to! Mamy to, widzowie! Kylian Mbappé! Cieszę się jak małe dziecko, bo on naprawdę nam może bardzo dużo zmienić. Także od razu przechodzimy do kupna tego świetnego zawodnika. Powijamy Francuzika. Dołącza do potężnej Polonii Bytom i może on odmieni nasze losy. Co jak co, ale wygląda to już naprawdę świetnie. Tylko ten środek pomocy do zmiany byłby i powoli obrona staje się coraz gorsza. W styczniu no było bardzo dobrze, jeżeli chodzi o europejskie puchary, ponieważ zremisowaliśmy i wygraliśmy jeden mecz, natomiast w lidze przegraliśmy z Pogonią. W lutym dwa zwycięstwa, porażka i remis. Marzec to komplet zwycięstw. W kwietniu no tak średnio, ponieważ mamy dwie porażki oraz trzy zwycięstwa. W maju to wszystkiego po jednym, ja pierdolę, no.
Nie wygląda to najlepiej. W lidze zajmujemy dopiero czwarte miejsce. Daleko w tyle za Legią, za Cracovią. No i do Pogoni brakowało nam czterech punktów. W Lidze Europy, no tutaj zaważyła różnica bramek niestety. Tak, jakbyśmy zdobyli chociaż jeden punkt więcej, to na luzie gralibyśmy w playoffach. A teraz mam takie pytanie, czy będąc na czwartym miejscu w Ekstraklasie, to my gramy w ogóle o europejskie puchary, czy to już jest koniec marzeń? Zanim się przekonamy, no to sprawdźmy statystyki naszych zawodników. Najwięcej występów Boyomo oraz Acosta, potem Gyökeres, Acuña i Żagiel. Bramek najwięcej strzelił Acosta, siedemnaście bramek, szesnaście bramek Gyökeres, dziesięć Mbappé i dziewięć Sesko. Jeżeli chodzi o asysty, no to Acosta w ogóle był chyba najlepszym piłkarzem w naszym zespole. Drugi był Acuña i trzeci Mbappé. No na pewno Mbappé kierował tą drużynę, jednak no chyba troszeczkę za późno. No i niestety czwarte miejsce nie daje nam gry w żadnych europejskich pucharach. A to już jest ostatni sezon w naszym odcinku, więc niestety musimy przerwać już teraz. Bo jak to mówi klasyk, to by nic nie dało, nic by nie dało.